Witam na kanale, na makiecie Kolejarz H0 American Train. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat spraw technicznych odnośnie napędu i mocy pociągowej lokomotywy, ponieważ dzisiaj jeździł cały dzień praktycznie American 4-4 i chciałbym pokazać, że ma problem z pociągnięciem czterech pulmanów podczas ruszania. Oraz chciałbym powiedzieć na temat przełożenia napędów i silniczków elektrycznych stosowanych w lokomotywach modelarskich. No to zanim zaprezentujemy przejazd, chciałbym podkreślić, że American 4-4 jest to parowóz o układzie osi 4-4, czyli 4 koła podtrzymujące palenisko i 4 koła, czyli dwie osie napędowe. I teraz cofniemy tutaj na chwilę. Przyjrzymy się tutaj tym kołom napędowym z parowozu American 4-4. Tu są oczywiście wiązary i osie wiązane, czyli są w tym momencie dwie osie wiązane, czyli cztery koła. Tak. I ta oś jest napędna, w sensie, że tutaj jest trybik, później przechodzi drugi trybik, ślimaczek od silniczka i w ten sposób ten parowóz jest napędzany, czyli to koło praktycznie jest napędne, a drugie koło jest związane wiązarami, czyli w zasadzie cztery koła, czyli dwie osie są napędne. To jest w przypadku oczywiście parowozu American 4-4. Tu jest silniczek, który jest stosowany w tym modelu. Bardzo malutki silniczek. Oczywiście nie chodzi mi o rozmiar tego silniczku, ponieważ silniczek może być większy i mniejszy, ale prawda jest taka, że wszystkie te silniczki mają praktycznie tą samą moc. Nawet jakbyśmy mieli silniczek ten zamontowany w parowozie 464 czy na przykład 484, on też by uciągnął tą lokomotywę, ponieważ liczy się też moment przełożenia napędu. No i oczywiście moc silniczka, ale chodzi o to, że nie musi być wielki silniczek, żeby napędzić potężną lokomotywę parową, w sensie modelu parowozu. Teraz chciałbym powiedzieć, że to było tylko przełożenie napędu i silniczki, które są stosowane w tych modelach. Teraz chciałbym zaprezentować, o co mi chodzi. American 4-4 podjeżdża. Nic się nie dzieje. Wjazd po wagony.
O, proszę się przypatrzyć kołom napędowym. Proszę zobaczyć, jak buksuje. Proszę bardzo, dojedzie do tego momentu i jest ciężko mu wyjechać ze wszystkimi tymi czterema pulmanami. Ja teraz pomogę mu, popcham go. Widzicie, jak buksuje? Teraz już parowóz się rozpędził i ma swój moment przełożenia. Ale widzicie, o, jak już tutaj zaczyna buksować. I jeszcze raz pokażę moment ruszania. Jeszcze raz. Dobrze, starczy. O co mi chodzi? Chodzi o to, że ten parowóz nie jest tak silny jak inne parowozy. W sensie takim, że nie wiedziałem, znaczy dopiero się teraz o tym dowiedziałem i w zasadzie podczas pierwszych jazd zauważyłem, że ten parowóz nie będzie miał dużego uciągu i zazwyczaj będzie miał nagranie z jednym, z dwoma wagonami pasażerskimi. Tak jest to na moich filmikach na kanale. I wagonów towarowych raczej mu nie będę podczepiał. Nie ma sensu. Po prostu te dwa duże koła napędowe nie mają, jak to powiedzieć, znacznej przyczepności na szynach na torach i po prostu te koła się ślizgają, zamiast wprawić w ruch parowóz z wagonami. Po prostu może to jest taki mankament techniczny tego parowozu. Nic się nie dzieje. Mam przecież w swojej kolekcji inne parowozy, tak na przykład 282, który już sobie świetnie sobie daje z tymi pulmanami radę. Mogę mu jeszcze z jeden doczepić, pojedzie, nie ma problemu. 482 to już nie wspomnę i ten duży parowóz 464 to też nie ma problemu. Po prostu to jest mniejszy parowóz.
I jeden pullman mu starczy. O, proszę bardzo. Znaczy chodzi mi o to, ja już tłumaczyłem parę razy na moim kanale, że parowóz tak jak American 4-4 jest to parowóz pośpieszny. Nie musi mieć za sobą dużego uciągu, tak jak na przykład te 4 pullmany. Mówię teraz o lokomotywie modelarskiej, tak? Nie mówimy teraz o prawdziwym parowozie, tylko o modelarskim parowozie, o modelu parowozu American. Nie musi mieć za sobą na sprzęgu tyle wagonów, wystarczy mu 2 i będzie gitara. Mam większe w swojej kolekcji parowozy amerykańskie, które bez problemu z tymi pullmanami sobie jeżdżą. Ja tylko chciałem podkreślić, że to jest parowóz pośpieszny, który ma prowadzone duże koła o dużej średnicy, czyli nie będzie miał dużego uciągu, nie będzie to rodzaj lokomotywy towarowej, tylko bardziej pasażerskiej, niż na przykład 282 Mikado czy 482 Montanian, który dzisiaj sobie jeździł na makiecie. To w zasadzie odnośnie jest tematyka uciągu lokomotywy modelarskiej. W sensie takim, że jak może widzimy gdzieś na dokumentach czy na filmach fabularnych, że taki parowóz za sobą ma na przykład 5 pullmanów. Może prawdziwy parowóz spokojnie to pociągnie. Ma odpowiednią moc, silniki parowe wytwarzają odpowiednią moc, posuw tłoczyska, jak i wiązarów spowoduje, że ten parowóz uciągnie te na przykład 4 amerykańskie pullmany. Mówię teraz o prawdziwym parowozie. No niestety odzwierciedlenie, nie ma tego odzwierciedlenia modelarskie, ponieważ proszę pamiętać, że lokomotywa modelarska to nie jest koń pociągowy i jak na przykład dzieci się tym bawią, czy dorośli ludzie, jak nieraz widzę, że na przykład ta lokomotywka się męczy, no to mnie to szczerze krew zalewa. Lepiej odpuścić, odłączyć i te wagony, niech ona sobie pojedzie <clears throat> z mniejszą liczbą wagonów, niż mamy zajechać silniczek i napęd i kupować nową lokomotywę. To dzisiaj odnośnie mojego kanału Kolejarz Hazard American Train, odnośnie siły pociągowej parowozów modelarskich, w sensie parowozów, modeli.
Po prostu to jeszcze zauważyłem, że ten parowóz ma gumkę przyczepnościową. Mówię o tym American Baltimore and Ohio, która spowoduje, że ma większy kontakt z szyną, aczkolwiek ten poprzedni, który się rozsypał, nie miał takiego problemu i na przykład 4 pulmany spokojnie fakt faktem zabuksował. Wybuksowanie było na szynach, ale rozpędził się, pojechał. Ten już ma problem. To jeszcze raz na zakończenie. Takie rzeczy tylko w amerykańskiej kolei. Dziękuję bardzo. I do usłyszenia do następnego razu na moim kanale.